W tym odcinku.
Duchu, przyzywamy cię.
Duchy.
Co masz taką minę? Przez... Na pewno! Bierz Kacpra! Mam pomysł, jak pokonać tego ducha.
Co to za pomysły zostawić ich na chwilę samych w domu?
Klucz.
Energii i gazu w najbliższych kwartałach.
Co chcielibyście zmienić? Chcę, żeby dzieci miały się gdzie bawić. Liczę na radykalnie nowatorskie, ciekawe rozwiązania.
Pierwszym nazwiskiem, jakie przyszło jej na myśl.
Halo, przepraszam bardzo, co ty tutaj robisz?
Mogło tak być, mogła je usłyszeć, kiedy czytała.
Ja tu siedziałam, a ty mi zajęłaś miejsce.
Bezczelność.
Byłam tu pierwsza.
Teraz jest moja chwila odpoczynku.
Przyznała, że to nie jej nazwisko.
Później robię, jestem umówiona na robienie projektu.
A myślisz, że mnie to interesuje? Ja tu byłam pierwsza, więc ja mam tę chwilę.
Ale poszłaś sobie!
Oddawaj i idź sobie. No właśnie, na sekundę, a ty już zajęłaś moje miejsce.
No właśnie poszłaś sobie, więc cię nie było!
Ciebie nie było, jak ja tu przyszłam, bo byłam pierwsza.
Znowu się kłócą.
Oddaj! Brawo!
Pora na porządki. Pora na nowych superbohaterów. GhostForce, tylko w Disney Channel.
Co masz na głowie?
Głowę myłam, coś chcesz ode mnie?
Amelka, duchy istnieją?
E, tak, duchy istnieją, Kacperku. Nawet wydawało mi się, że jednego widziałam.
Aha. Ania, duchy istnieją?
Kacperku, no co ty? Duchy nie istnieją, to tylko są takie bajki, takie opowieści. One są wymyślone, wiesz?
No co ty gadasz, Hania? Kacperku, duchy istnieją. To jest potwierdzone naukowo.
To jasne, naukowo. A gdzie masz to potwierdzenie?
Mm, wiem. Wieczorem przygotuję seans przywoływania duchów. I wtedy zobaczysz, że duchy naprawdę istnieją.
No dobra, jak chcesz, zobaczymy, jak ci wyjdzie.
Duchu, przyzywamy cię. Duchu, no powtarzaj. Duchu, przyzywamy cię. Duchu, przyzywamy cię. Jeśli jest to jakiś duch, niech, niech da znak.
Tyle mają lat i jeszcze w duchy wierzą, przecież duchów nie ma. Już ja im dam psikusa.
Jeszcze raz.
No i gdzie są te twoje duchy?
Uff.
Wyjdź!
Dobra, dobra, już się tak nie spinaj. Nie moja wina, że nie ma tych twoich duchów. Przestań. Mm.
Duchy! I tu zgasł. Jakoś muszę, mam tu położyć. Albo jeszcze potrzebuję piłkę. Gdyby a już moja piłka. Duchy zabrały.
Szybko dotarłam
Co się stało,
Co się stało?
do prawdy.
braciszku?
Musimy założyć goso.
Raczej do częściowej prawdy.
Musimy założyć drużynę Ghost Force?
Drużynę Ghost Force? Co ty opowiadasz?
Ale...
Po co?
Są duchy!
Zacznijmy od początku.
Duchy w naszym domu?
Jak się pani nazywa?
Tak.
Co?
No nie, Kacperku, ale jak chcesz, to możemy się przejść i
Alice Gray.
Mhm.
zobaczyć. Chcesz?
Przejdziemy się po domu i zobaczymy, czy są jakieś duchy.
Zobaczysz, że nie ma żadnego ducha. Kacperku, schodzimy tędy już kolejny raz i nie było żadnego ducha. Ja ci mówię, nawet jeśli jakiś był, to już się przestraszył tej naszej broni.
No.
Ja zrobię tak.
No. Widzisz, Kacperku, nie było żadnego ducha.
O, ja widzę ducha! Widzę, tam jest duch!
Co ty gadasz?
Widziałam ducha.
A, tak, tak, w pokoju był duch, Kacperku, ja też go widziałam. Dobra, Kacperku, chodź szybko tutaj, chodź, a Hania go pokona.
Właśnie, właśnie! Ja idę na pokonać!
Patrz, jak go popilnuję.
Pokonać! A masz ty duchu! Wynocha z mojego domu! Nie chcemy cię tu! Sio, sio, sio!
Kacper, myślisz, że tam naprawdę jest duch?
Sio! A masz, a masz, a masz!
Tak, naprawdę?
Ma, ładuję swoją moc, ale ja go pokonam! Ghost Force! Mamy moc! A masz ty duchu! Wynocha z mojego domu! Nie chcemy cię tu! Dobrze, pokonałam tego ducha. Uciekł już. Teraz, Kacperku, możemy iść oglądać Ghost Force.
Co ty tam zrobiłaś?
Co to było?
Mój ulubiony kubek! Co ty zrobiłaś?
Ja... Nic właśnie!
Tak, na pewno!
Tak on tu stał, bezpiecznie sobie stał i, i spadł. To...
Super! Świetnie, dzięki, Hania.
To bardzo dziwne.
Mm. Chodź, Kacperek, idziemy na dół.
Chodź, Kacperku.
Włączymy ci go. Chodź, Kacperek.
Chodź, Kacperku. Włączymy ci serial na Disney Channel, tak? Jaki? Ghost Force. Dobra.
A my z Amelką pójdziemy porozmawiać, dobra? No. Amelka, to, to nie mogło się tak wydarzyć, to nie mogło być niechcący. Ten kubek na pewno stał dobrze, on nie mógł spaść po prostu.
Myślisz, że przesadzasz. Zawiał wiatr, kubek się przewrócił, no i nic, no po prostu...
Amelka, proszę cię, pomyśl sobie, taki ciężki kubek, jak, mia- jak miał wiatr go zwiać? Coś tam musiało być.
Hania, od samego początku miałaś rację. Duchy nie istnieją. Po prostu przestań przesadzać.
Nie jestem... Ty...
Co? E, to zwykły przeciąg. Nic się nie dzieje, po prostu wszystkie okna są otwarte, dlatego, no wiesz, no, co masz taką minę? Przez...
To na pewno!
Bierz Kacpra! Kacperku! Kacperku! Bierz Kacperka! E, Kacperku, duchy tu są!
Szybko, szybko, musimy iść.
Musimy iść szybko! Bierz! Uciekamy!
Widzisz, Amelka? Mówiłam ci, gdyby nie ten twój seans z duchami.
Ale duchy, duchy, duchy się niczego nie boją.
No właśnie, gdyby nie ten twój seans z duchami, to niczego by nie było.
No, ale nie chciałaś mi uwierzyć, że duchy istnieją.
Duchy się nie boją niczego.
No właśnie.
Tak, to chyba tak samo jak drużyna GhostForce, co nie, Kacper? Musi...
Dlatego my też nie powinniśmy się bać. Mam pomysł, jak pokonać tego ducha. Przepędzić go z naszego domu.
Okej. No dobra, to powtórzę jeszcze raz ten twój plan dla pewności, że wszystko zrozumiałam.
Mhm.
Czyli teraz rozsypujemy na schodach mąkę po to, żeby po pierwsze upewnić się, że ten duch na pewno jest w naszym domu, bo zostawi na tej mące ślady, a po drugie, jak już go spostrzeżemy, to schowamy się i go przestraszymy tak, żeby uciekł z naszego domu, tak?
Tak. Mhm, dokładnie. Więc...
Co tu się dzieje?
Ciii, mamo, polujemy na ducha.
No dobra, słuchajcie, prankowałam was. Te drzwi od lodówki to byłam ja, bo to była żyłka. Kubek to byłam ja, bo byłam na balkonie, a tego nie zauważyłyście. Ale to rozkręciło się do strasznych rozmiarów.
Wiedziałyśmy, że to ty, tylko sobie tak żartowałyśmy, żeby się pobawić z Kacprem.
Mhm.
Chociaż Amelka tak średnio, myślała, że to naprawdę.
Co? Tak, a to twoja blada mina, jak ty przestraszyłaś, jak lodówka się otwierała. Co? Strasznie się wtedy przestraszyłaś. Bardziej niż ja w ogóle.
No jedno jest pewne, czeka was sprzątanie. Co to za pomysł, zostawić ich na chwilę samych w domu? No pięknie, ubrałeś się, widzę. Gotowy jesteś?
Tak.
A w pokoju jest posprzątane?
Tak.
Na pewno. Mam sprawdzić? No to chodź, sprawdzimy. Sprawdzimy, sprawdzimy. Ale Kacperku, tu jest bałagan.
Nie, to duch zrobili.
Duchy zrobiły? No to ciekawe. No, trzeba posprzątać.
Au! Au! Ba!
Jaki duch! Duchu? A kto zrobił dziurę w tym prześcieradle ulubionym?
Good sos!
Tak? Duchy ci wycięły te dziury? Bardzo śmieszne. Ja ci dam. Do pokoju uciekaj. Oddawaj to. Sio! Sio, duchu!
Mamo, to ja idę do szkoły. Uuu, co tam jest? Uuu, jakiś glut ochyda.
Co to jest? Jakie to wstrętne. Dziewczyny! To zemsta za ducha?
Kto mi wsadził jakiegoś slime ma do buta?
Amelka, czy ty naprawdę myślisz, że twoje żarty są śmieszne? Wsadzasz mi jakiegoś gluta do plecaka, teraz wszystkie moje książki są w tym brudne. Wy też macie tego gluta?
No ktoś mi go wsadził do buta.
Taki sam.
To jak nie wy, to kto?
To duch. Duch, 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 duch. Glut. Pisła.